Cześć. Ty, co ja mogę zrobić? Social media.
Co to? Co to się stało się? O, tak walnęła bączura, że...
Ty, YouTube'a masz tutaj dodanego.
Nie, ej, ja nie wiem, czy mi ten...
Solo, solo.
Odci <laughs> odcinka starszy na to. Dobra.
Solo, solo.
Na białej ścianie.
Everybody go, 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 go.
<laughs> Zuka i Eurowizja. Ym.
No, jakbym ja tam Eurowizję poszła, to słuchaj, wygrałabym.
<laughs>
Solo, solo. Everybody go, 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 go.
Od końca chyba.
Aż diamenty lecą, widzisz, jak pięknie śpiewam?
<laughs> Płacą ci, żebyś przestała.
<laughs>
<laughs> Cześć widzowie, witajcie. Witam was w, yy, w Minecrafcie. Tak. Angielski trudny język i jest dzisiaj ze mną Zuka.
Cześć!
No.
Solo, solo.
<laughs> No, a dzisiaj sobie zagramy w te. Jak to się nazywa? Fight Battle, tak?
Build Battle.
O, byłem blisko.
Tak.
Yy, no, Pro. Dajemy pierw? No to niechby. Ale co to jest? A nie wiem, coś pisać. Ile party? Ale nieważne. Yy, no. Co to jest? Ty, to jest po angielsku.
No.
Jezu, co ja wziąłem?
<laughs> Sam wybrałeś.
A bo ja myślę, że tu ten. Polish in Polish, w Polandii ten.
O, patrz, tu masz zasady. O co chodzi w tym? Patrz, patrz, patrz.
<laughs> No widzę.
Build according to the randomly select selected theme. Theme. Once the timer runs out, you'll have to vote. Each other plot voting fairly makes it more fun.
I co z tego się dowiedziałeś ciekawego?
<laughs> Nie wiem, bo nie czytałam na serio.
<laughs>
Dobra, stacja kolejowa, laboratorium, wulkan, jakieś święta. Chyba wulkan będzie najłatwiejszy.
Gdzie tu jest wulkan? No, wulkan też mi się tak wydaje. A wow, ugryzło mnie coś.
Środkowe.
No Boże Narodzenie, no wiecie, że wy co, ludzie. Dobra, to się widzowie wytnie. <laughs>
E, dobra, tutaj dajemy to.
Ej, da, da się tu podglądać? Ej, usunęli to.
Nie.
O, da się, widzę cię, halo.
Jak to? Gdzie ty jesteś?
No tu. <laughs> Na dole.
Gdzie?
<laughs>
Jak na dole?
No na dole, w okienku siedzę.
Którym?
Tutaj.
O, siema mordo. Ty, a ktoś coś jeszcze buduje?
Podłoże. A bo ja muszę tutaj blok ściągnąć.
Czekaj, z tej strony nikogo nie ma, z tej też. Aha, ja mam tylko widok na ciebie. Co tam budujesz?
No widzisz?
Co tam budujesz?
O. Pięknie, wszystko ładnie. Boże Narodzenie, tak? I tu się będę musiał postarać, widzowie.
Nie no, co ty gadasz? Myślałam, że wulkan budujemy.
Nie no, Boże Narodzenie.
Mogę tu ziemię niszczyć? O, mogę.
Na pewno Boże Narodzenie?
No przypiszę.
No holiday, to są w sumie święta.
<laughs> Dobra, widzowie, patrzcie, ja się tutaj teraz wykażę. Moją intule-, moim intelektual... Aha. Nie ma tych bloków. A, no to co wybuduję? Nie wybuduję se.
Bo to jest na niższą wersję, no mordo.
No. Albo nie, dobra, dam z tego już bloku. A ja miałem tu takie ładne zrobić. Wiesz, jakby to wyglądało, jakby tu były bloki inne. Dobra. Yy, to jest na jeden dwanaście chyba.
Nie wiem, ja jestem na jeden kropka osiem kropka dziewięć.
Znaczy, znaczy, i na którym? Co budujesz ciekawego?
A nie interesuj się.
Aha. Ja tu tak ładnie.
Zaraz mi po-, pomysł tego ukradniesz.
Nie, ja jestem specjalny. Znaczy, yy, ten. Yy, no, ja sam umiem. To. Będzie ładnie to wyglądało. Może być. Bo nie, to, to wywal. Tego tutaj nie ma. To na razie niech będzie tak jak jest. Tutaj będzie okno. Ej, mi się czas kończy, już sześć minut. Halo? Widzowie, ja zaraz nie, nie zdążę.
No.
Ja się tu rozgadywałem, a tu tak ten.
Jak ci idzie?
No dobrze, jak słychać. A nie ma tego bloku.
Tylko do mnie proszę nie zaglądać.
Ja w ogóle zaraz nie wybuduję tego tematycznego tutaj. Czasu nie ma. pięć minut. Nie, to trzeba wsunąć tu. Ej, propos Bożych Narodzeń, nie? I zastanawiam, czy w tym roku nie nagrywać vloga Bożych Narodzeń.
No.
Się wiesz, z Wigilii. To było zajebiste.
Ja nie wiem. Kiedyś były popularne takie vlogmasy i tak dalej.
Dalej są. Jak się je dobrze zrobi, no.
To?
Znaczy, na TikToku to na pewno, bo się wybiją. A na YouTubie to nie wiem. Ale ja bym takie vlogmasy oglądał. Tylko że no. Musiałbym mieć czas, żeby zmontować. To teraz...
Co ty gadasz?
No, przecież nie wyskoczyło ci?
Myślę, że to zwracam uwagę.
Znaczy, no to było na środku tego ekranu, to nie wiem.
Aha.
Kurde, rozwaliłem se.
Serio? To nieźle.
Ty właśnie pozdrowić kogoś miałeś.
A, właśnie, pozdrawiam tego, jak mu jest, Wawrzyn, tak? Pozdrawiam Wawrzyna.
No.
Ym... No. Pozdrawiam.
Jaki ty jesteś miły, jaki ty jesteś hojny, o!
Pozdrawiam mojego widza, Wawrzyna, który zawsze pod każdym filmem pisze siema.
<laughs>
Miło, że się tak wita, także ten tego, no. Bardzo go lubię, pozdrawiam. A to, to nie tak, że on miał u mnie na tym, na Axelcrafcie tego więzienie. Gdzie tam? Wydaje ci się. Znaczy, tam...
Nie to chciałam.
Tak, sam se zażyczył. Ja nie mówię. Ale. Dobra, teraz tak. To tutaj. Kurde, nie to. Albo nie ma tego.
Ale gówno zbudowałam.
A co ja mam powiedzieć?
Ja nie mogę. Za mało czasu tu jest na to.
No rel, ja nie wiem, jak to tak można. Dobra, teraz szybko kraty. Kraty, gdzie są kraty?
Czemu ty kraty budujesz na święta?
No ładnie, słuchaj. Klimacik musi wiedzieć. Kraty, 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 kraty.
Jak zobaczysz moją budowlę, to się popsrasz.
Może lepiej nie. O nie! Kurde! O!
Ej, bo to jest ładne. <laughs> To jest serio ładne, ja takie gówno zbudowałam.
Yy. Dobre, może... O, jaka choinka piękna, piękna. Ej, on miał chyba więcej czasu niż ja. Tak mi się wydaje.
Nie, to jest serio ładne. To wygra, jak nie wiem. Na pewno wygra.
O kurde. Ej, efekty nawet dodał. O, dobre, dobre, dobre. I w ogóle te główki, co on ma te główki? Też chcę główkę.
A tam były takie główki do odebrania.
Ej, a to no...
Wiesz, że to było moje?
A.
<laughs>
<laughs> Dlatego tak cicho siedziałaś.
A tu co? Tu nic nie ma, to jest Mikołaj tylko. Ty, ale ładny Mikołaj.
Ej, no.
Ty.
Ale na tle takich tych, morza, no wiecie co?
No mógłby sobie tło zmienić w sumie. To takie okej, bo tło nie pasuje. Ty, ale ładny Mikołaj.
Ale Mikołaj ładny, no. Okej, trzeba dać co innego.
To jest twoje, mordo? To jest twoje?
No oczywiście, że tak.
Twoje?
<laughs> O kurde.
Nie, to nie. O!
Ej, też chcę.
Kurde, to chyba wygra.
O, tu tak, o.
Wow!
Co my tutaj mamy?
O, jakieś domy. Ale puste.
No. Git, git. Ej, to noc to jakoś się dawało samemu, czy to, to tak ogó- ten?
Ale nie podoba mi się w sumie. Można sobie zmieniać parę dnia.
A. Dobrze wiedzieć.
Sirok.
I to będzie coś na poziomie mojego.
A to? Ale gówno.
No, też tak myślę.
Co to ma być?
No właśnie nie wiem. To taki głupi.
<laughs> Wod super pup. <laughs>
<laughs>
A! <laughs>
Słuchaj, jakby było więcej bloków, to bym co innego dał, ale że taki... No, no to...
A tu ktoś zasadził tylko drzewko, posadził kilka glowstone'a.
No.
Nie report, żartowałam. Super pup.
Yy, złe, złe, złe. No co to w ogóle jest? Też se mogę drzewo posadzić, jakby to drzewo było ładniejsze, no to rozumiem, ale no to...
No właśnie.
O, a ja gdzie byłem?
Wow, Mikołaj wygrał.
Na którym miejscu?
Ja miałam...
A, czwarte, czwarte miejsce.
Które miałam miejsce?
S, łatwo.
Ty, ja miałam... Ja miałam trzecie, o!
O, czyli nie... Na...
A nie, drugie miałam, drugie miałam. Ty, drugie miałam.
Aha. No wiecie co? Dobra.
Dobra, opuść i lecimy na to takie normalniejsze. Tam będą ludzie na naszym poziomie. Daj tego solo mode. Idziesz? Gdzie jesteś?
No czekaj, bo nie mogę, bo mnie...
O, wyszłeś czy nie?
O, w końcu, bo się kliknąć nie da. Oby były...
O, jeszcze raz, teraz ty czytaj.
Yy.
E, czekaj, bo to jest jakaś informacja inna chyba. To jest informacja. A tu są zasady, czekaj ty.
Absurd is... Banade... Ba... Banable. Banable. Podoba mi się to banable. Tak.
Banable.
Ale słuchaj, tak. Dostojnie, tak prosto, tak, tak krzywo. Banable.
Banable też miał tutaj dużo osób na Discordzie naszym.
O, właśnie. Które?
Ja chcę zbudować... Wampira. <laughs>
Ja chcę węża.
Węża budujemy? Dobra, węża.
Wąż.
Wąż rzeczny.
Nie jedną.
Du, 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 du.
Wąż.
Jest niebezpieczny. Dobra, ale słuchajcie, tym razem się postaram. Bo jeden, jeden odcinek...
No, widzowie.
Ja robiłem jeden odcinek z Build Battle i takie gówno zbudowałam z węża, że...
A wiem, widziałem, ja to w szkole oglądałem. Ameksem.
Jezu.
Na...
Nie, co ty gadasz?
No. To chyba była lekcja tego. Reli... Nie, nie religii. Historii chyba. Czy, co?
Zająłaś wodę?
cztery minuty.
Włazi mi czas marnuje.
cztery minuty zostały.
Jak? No ja, mi czasu nie starczy na to.
Ja muszę pysk zrobić. To było dziesięć minut akurat, czy jak?
I tu masz mniej.
A. A bo tam było proto więcej czasu. A i tak było mało. Ej, trochę ten wąż mi gruby wyszedł. Taki trochę spasiony.
A mój w ogóle już, zanim zaczęłam go robić.
Ej, dobra, bo tu taki trochę wychudzony jest biedny wąż.
Jakżeś go wychudził.
A. Jeść nie chciał.
Może chory, albo w ciąży.
O kurde. Też tak może być.
Zrób ciężarnego węża.
Aha. <laughs> Żadny wąż.
Mówiłam, że zrobię to lepiej, zrobiłam to tylko gorzej.
Oczekiwania versus rzeczywistość.
Dosłownie.
Ej, dobra, jakoś to wygląda. Kurde, piszą mi. Halo, proszę mi stąd wyjść. I wyszło mi nawet. Gdzie jest czaszka tego szkieletu? Ej, dobra. Zajeb.
No, minie.
Teraz proszę tutaj dywanik. O widzowie, teraz to ja się postarałem.
Moje wygląda jak ufolut, a nie wąż.
Wąż rzeczny. Niebezpieczny. Teraz bo ten tak kręca. Nie, dobra, to źle, widzowie, to źle wygląda. Ej, git jest. Co to jest?
Okej, jednak moje jest ładne.
<laughs> Co to za kameleon?
Patrz, co to jednak moje jest ładne.
<laughs> Ej, komar mnie, o Jezu, jaki bydle mnie ugryzł, kurde. No tak spuchło, co to jest?
Okej, jednak moje jest ładne, bardzo ładne.
<laughs> O. Ej, no, no. Dobry. Komar mnie w żyłę ugryzł. Bany.
Co to jest? Gdzie tu jest wąż? To nie jest wąż, to jest jakiś człowiek z kijem.
Nakę. O, to nie. O! Tu dopiero postarane jest.
No, po prostu powiem ci, tyle wysiłków to było włożone.
A to chyba jest ta kobra. Bo ma takie te antenki takie. O.
Ty, o, o, o.
O.
Tutaj ktoś się bardziej postarał. Ty, tutaj jest git, to. Mm, takie okej.
Dobre, dobre. To tak młoczy. To jest ten...
To jest kaktus, a nie wąż.
O, coś tu pisze. Yy, Darkest.
Drake snake. I f k k. Tu ma otwartą ja-, otwartą japę.
Ale no, węża przypomina to to.
No, w sumie takie okej.
O. A, to jest ten.
A to jest ta taka gra.
Dobre, dobre, dobre.
A za kreatywność dam okejkę.
O. Tu jest jakaś anakonda. O Jezu.
A to wygląda jak gówno.
A smakuje jeszcze lepiej. <laughs>
Ło, jakiego węża zbudowałeś? Ty, a twój ma takie fajne te ząbki takie.
O. Ja miałem dać endrody, ale no.
Dam ci good. To jest żaba, a nie wąż.
<laughs> Co to za klocek?
Frog.
<laughs>
Frog.
Aha.
Aha, które miałam miejsce? Szóste.
Ja mam piąte.
To gówno wygrało?
To no, to obok węża nie stało. Mój wąż to jest, słuchaj. Także no, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Podobny odcinek macie u Zup. Także zapraszam. <laughs> No. Stawcie łapę w górę, subskrypcję. No i się widzimy w, następ- w następnym odcinku.
O, u mnie też, u mnie też.
O, no, o, no właśnie, no właśnie. No. A, i na Discorda. Chodźcie. Bardzo pozdrawiam i polecam. Yy...
W link tego w opisie.
O, dokładnie. I co ja miałem jeszcze mówić? Nie wiem.
Nara!
Nie. <laughs> No może być. Cześć.
Ale zrobiłam pożegnanie.
No, jakie efekty w trzy D, jakie przejście w ogóle.